Cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Ehm, miałem em, nagrywać jakieś vlogi dzisiaj, ale stwierdziłem, że hej, nagram Minecrafta, bo przecież mój kanał się nazywa Barty Minecraft, tak? Więc słuchajcie, jeśli chcecie Minecrafta na właśnie tym kanale, no to dawajcie znać w komentarzu na dole. Em, dawajcie mi suba, dawajcie mi lajka. Wiem, em, nowy kanał zaczyna nam już swoją drogę, ale słuchajcie, e, to jest mój drugi kanał. Em, pierwszy kanał to jest Barty sto jeden, tak po prostu Barty sto jeden. Możecie tam subnąć, a jeśli jesteście, no to bardzo dobrze. Ja aktualnie jestem w swoim świecie, jestem koło villagerów. O, zobaczcie, o, pójdę spać w ogóle, bo jak widzicie jest noc i są jakieś potwory, więc pójdźmy spać. I w ogóle dzisiaj chciałem wam pokazać mój świat, jak um, on wygląda. Um, weźmy sobie, o, żebyśmy byli bezpieczni. A i mówię wam tylko tyle, że to wszystko zdziałałem na surwilku, więc no. Ale dobra. Ym, tutaj mam żelazne drzwi. Ty się odsuń. Stąd, okej. Tutaj jest ym, jakby... To są moje, to jest moje miasto, ogrodziłem to, żeby nikt y, nie wyszedł z miasta. Em, dzisiaj wam pokażę te całe miasto, więc chodźcie. Em, ogólnie tutaj są domki tylko, o takie o małe z łóżeczkiem i z craftingiem. Em, więc o, no. Tutaj jest kolejny, o, em, no i tutaj tak wygląda. O, proszę. Teraz tutaj mamy takie o i też mamy tutaj takie. No i tutaj jest już środek miasta. Em, tutaj dużo villagerów w ogóle jest. No zobaczcie, ile villagerów tutaj jest. Zobaczcie. To się nigdy nie kończy. Więc em, tutaj jest jakiś domek.
Em, tutaj coś próbowałem zrobić, jakiś, jakieś coś, ale nie wyszło, więc jakby nie zrobiłem tego. A, i takie coś o dzwoneczek. Wszyscy sobie biegają potem. Em, tutaj był creeper, co było najgorsze. Em, tutaj jest... Kurde. Nie mogę się przedostać, ale dobra. Tutaj jest kolejny jakiś domek, tutaj też jest, tam też jest. Em, no ogólnie to jest moje miasto, ogrodziłem to, żeby po prostu nikt nie wyszedł. Ale mówię, jeśli chcecie więcej Minecrafta na moim kanale, na tym kanale, bo na moim pierwszym kanale nie nagrywam Minecrafta, nagrywam więcej Robloxa, a jak lubicie Robloxa, no to zapraszam na kanał Barty sto jeden, tam dużo nagrywam Robloxa, więc yy, no. Ale na razie nie będę nic nagrywać, bo w tej chwili trochę mi się rozbił telefon i no, nie jest dobrze. No po prostu nie jest dobrze, więc no. Tutaj zrobiłem takie coś o, coś o, o proszę. O, tutaj się ciężko skacze, ale zobaczcie, o, takie coś, że jak turyści przyjadą, to mogą sobie zwiedzić ten em, nawiedzony tam, czy tam w ogóle nie wiem, czy tam to jest nawiedzone, nie wiem, czy to jest nawiedzone w ogóle, ale jak to jest nawiedzone, no to chyba, no, ale dobra. O nie, dobra, i oni mnie dorwą. Świetnie. Ale dobra, jeśli chcecie więcej Minecrafta na tym kanale, no to... Oj. Jeśli chcecie więcej Minecrafta na tym kanale, zostawcie łapę w górę, subka z dzwoneczkiem i widzimy się za... nie wiem kiedy. Em, jeśli zostawicie tutaj w tym... O, pod tym odcinkiem, jeśli zostawicie tutaj em, cztery łapki w górę, to będzie od razu kolejny film. Ale jeśli mówię, jeśli chcecie kolejny film z Minecrafta, musi być chociaż cztery łapki w górę i wtedy, wtedy będzie kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.